Wielki test AiO stał się faktem. To co? Oglądamy. Eisbaer to nietypowy all in one, a to za sprawą obecności szybko złączek, które pozwolą rozszerzyć teoretycznie zamknięty układ chłodzenia o blok wodny na kartę graficzną lub kolejny radiator bez konieczności zlewania płynu. Produkt Alphacoola należy wyróżnić za w pełni miedziany odpromiennik ciepła, autorską adaptację pompkobloku, odkręcane złączki i wreszcie za obecność filportu, tak potrzebnego w chwili uzupełnienia cieczy. Ciekawostką jest natomiast to, że nowa konstrukcja Eisbaera korzysta z wentylatorów Be Quiet, dobrze znanych Pure Wingsów dwa. Skoro już podstawowy Eisbaer był nietypowym chłodzeniem AiO, to co powiecie na odsłonę X trzy? Nie, nie jest to zwykła dwieście osiemdziesiąt, gdyż całkowita długość konstrukcji sięga trzystu osiemdziesięciu pięciu milimetrów, natomiast miejsca montażowe faktycznie odpowiadają wersji dwustu osiemdziesięciomilimetrowej. Długość odpromiennika wydłuża pompa V P P siedem pięć pięć V trzy umieszczona w bliskim sąsiedztwie radiatora. Na pierwszy rzut oka nie widać jej za sprawą obudowy, której zagrzał miejsce nie tylko radiator z wariacją pompy D pięć, ale także wysokiej klasy wentylatory Be Quiet Silent Wings trzy. Fakty są takie, że dzięki temu chłodzeniu bliżej jest do Custom Loopa niż klasycznego AiO. Świetna pompa, miedziana chłodnica, szeroka kompatybilność, elegancki blok wodny z niklowaną podstawą, wreszcie szybko złączki czy filport. To musi się podobać. Były już nietypowe wersje kompaktowych chłodzeń, to czas na pierwszy w zestawieniu model R G B, Corsair H sto piętnaście i Pro Platinum. Maleństwo amerykańskiej firmy nie wygląda na takie, które mogłoby rywalizować z ekstremalną wersją Eisbaera. Chłodnica typu Slim, niewielki pompkoblok, odchudzone węże i te wręcz mikrozłączki. Mogą to być oczywiście atuty chłodzenia, jeśli to okaże się konkurencyjne wobec swoich rywali. Nie można jednak zapominać o jego silnych stronach. Oprócz atrakcyjnego oświetlenia A R G B, którym swoją drogą zarządzamy z poziomu programu iCUE, H sto piętnaście i dysponuje wysokiej klasy wentylatorami M L z magnetyczno-lewitującym łożyskiem, a gwarancja na produkt została rozszerzona do pięciu lat. Po wszędobylskich projektach A C T K miło popatrzeć na chłodzenie z tak wieloma autorskimi rozwiązaniami. Enermax LIQTECH dwa bez wątpienia wyróżnia się spośród tłumu AiO. Na uwagę zasługuje ciekawa obudowa z aluminiowego odpromiennika z fabrycznie już zainstalowanymi podkładkami antywibracyjnymi. Użytkownicy docenią także długość i jakość węży. Wreszcie fani L E D ów będą mogli poczuć się spełnieni. Za sprawą podświetlenia blokopompki diodami A R G B, których regulacja może odbywać się za pomocą kontrolera dołączonego do opakowania z chłodzeniem bądź oprogramowania płyty głównej z pięciowoltowym połączeniem L E D. LIQTECH dwa korzysta z pompy E F jeden o maksymalnym przepływie cieczy do czterystu pięćdziesięciu litrów na godzinę. W bloku natomiast skorzystano z opatentowanej technologii kanałów przetaczających, minimalizujących efekt warstwy granicznej.
Ode mnie należą się słowa pochwały za wentylatory T B Pressure, porządnie wykonanych i świetnie wyglądających. Oby zatem szły czyny. Skoro zamek, to i wieża. Nie sposób odnieść wrażenia, że projektanci Deepcoola wzorowali się na dużo bardziej znanym chłodzeniu firmy N Z X T. Blokopompka właśnie w kształcie wieży rozbłyskuje głębią LEDów A R G B. To z pewnością największa atrakcja tego produktu. Węże, chłodnica, a nawet i złączki przypominają do złudzenia Corsaira H sto piętnaście i. Przy czym muszę oddać Deepcoolowi jedno, coś na co żaden producent nie wpadł. Na chłodnicy dwustu osiemdziesięciomilimetrowej znajdziemy miejsca montażowe nie tylko dla dedykowanych im stu czterdziestomilimetrowym wentylatorom, ale również popularnym sto dwudziestkom. Podświetleniem wentylatorów i blokopompki zarządzamy z poziomu oprogramowania płyty głównej, bądź jeśli nie posiadamy złącz A R G B, wystarczy do tego kontroler dostępny wraz z chłodzeniem. Wachlarz oświetlenia jest wręcz nieograniczony. Mityczny, legendarny, najlepszy. Czy na takie tytuły jeszcze za swojego życia zasługuje N Z X T Kraken? To bez wątpienia spektakularnie wyglądające chłodzenie, które pogodziło przeciwników i zwolenników L E D ów. Te znajdziemy oczywiście na Krakenie, ale tylko w formie podświetlanego logo i ringu na topie blokopompki. Razem z oferowanymi trybami świecenia prezentuje się to niesłychanie widowiskowo. Na wizerunek Krakena składają się pasujące do całej koncepcji wentylatory, węże w nylonowym oplocie czy wreszcie intuicyjny montaż, niezależnie od wybranego przez nas soketu. Raijintek Orcus ma wyglądać, ma świecić i przyciągać wzrok. Na pierwszy rzut oka to dość kontrowersyjnie wyglądająca konstrukcja. Producent postanowił zamontować pompę na wysokości, uwaga, węży. Zatem nad procesorem góruje tylko blok i jego obudowa. Nie jest ona jednak bez wyrazu. Można zajrzeć do jej wnętrza za sprawą szybki, a jeśli już to zrobicie, to waszym oczom ukaże się przepływomierz informujący o stanie krążącej cieczy. Adresowalne L E D y występują tu w formie ringów wentylatorów i podświetlenia wnętrza obudowy bloku wodnego. Do ich działania niezbędne jest użycie dołączonego do zestawu kontrolera, który z kolei łączy się przez czujkę podczerwieni z pilotem bądź bezpośrednio przewodem z płytą główną. Poza tym raczej standard. Aluminiowa chłodnica bez fajerwerków, nylonowe węże i wszędobylskie tworzywo sztuczne. Navis Evo A R G B doczekał się osobnej recenzji na kanale TechLipton. W opisie filmu znajdziecie link prowadzący do tej publikacji. Ostatnie dwa chłodzenia doczekały się wspólnego opisu. Mowa jest o starszym i nowszym produkcie firmy Thermaltake. Water trzy zero, a więc protoplasta wersji Flow, to AiO zmieniającymi się kolorem czerwonym wentylatorami Riing. Swego czasu były to piekielnie popularne wentylatory L E D, kiedy jeszcze rynek komputerów nie został zalany propozycjami R G B. Thermaltake w starszym datą chłodzeniu skorzystał z konstrukcji na licencji Asetek i to widać choćby po wykonaniu chłodnicy, blokopompki czy samych węży.
Floe Riing R G B wprowadza przede wszystkim koloryt do oferty Thermaltake'a. Wentylatory, choć nadal z dopiskiem Riing, w tej wersji mienią się światłem płynącym z LEDów A R G B. Podobnie ma się sprawa z topem blokopompki, w wersji Flow wyraźnie wyższym od tego stosowanego w Water trzy zero. Węże, jak przystało na wersję premium, doczekały się nylonowego oplotu. Największą chyba atrakcją wersji Flow jest możliwość sterowania oświetleniem AiO za pomocą smartfona i uwaga, nie tylko ręcznie, ale także i głosowo. Taką oto gratkę każdy z fanów LEDów otrzymał od Thermaltake'a. Wszystkie testy zostały przeprowadzone w zamkniętej obudowie Fractal Design Define S, w ustalonych zawczasu prędkościach obrotowych wentylatorów all-in-one'ów. Pompki chłodzeń pracowały w trybie P W M. Programem obciążającym procesor był Prime dziewięćdziesiąt pięć w dwudziestominutowym cyklu Small F F T. Po każdym teście czekałem trzydzieści minut ze wznowieniem pomiarów. Temperatura otoczenia w momencie przeprowadzenia testów mieściła się w zakresie od dwudziestu dwóch do dwudziestu trzech stopni Celsjusza. W pracy przy najniższych prędkościach obrotowych wentylatorów najlepiej poradziła sobie trójka Kraken X sześćdziesiąt dwa, H sto piętnaście i R G B oraz Navis Evo. Zarówno wyniki wydajnościowe, jak i te tyczące się kultury pracy były do siebie bardzo zbliżone. Z dobrej strony pokazały się produkty Alphacoola, odrobinę słabsze w kontekście osiągów, ale cały czas mające sporo do powiedzenia w kwestii hałasu. Na szarym końcu widzimy Raijinteka czy LIQTECha, notabene najgłośniejszego w całym zestawieniu, a przecież jeszcze przed chwilą chwaliłem jego wentylatory. Starcie numer dwa to niespodziewane zwycięstwo S P C. Od dawna mówiłem, że na mojej platformie A M cztery Navisowi ciężko cokolwiek zarzucić. Wysoka kultura pracy śmigieł, niezłe wyniki wydajnościowe i proszę bardzo, przepis na sukces gwarantowany. Zaraz za jego plecami zauważymy ten sam duet co w poprzednim teście, N Z X T i Corsaira. Znów słowa pochwały należą się Eisbaerom i uwaga także Thermaltake'owi Flow. Wentylatory tego ochłodzenia są wyjątkowo ciche przy obrotach równych tysiącu R P M. Ostatni test dowodzi jednego. Im wyższe obroty wentylatorów, tym większa szansa na lepsze schłodzenie AiO i tym samym procesora. Zwycięzcy znów ci sami. Podium to SilentiumPC, Corsair i N Z X T. Z bardzo dobrej strony pokazuje się po raz pierwszy Raijintek wskakujący przed Alphacoola. Ten jednak nie ma sobie równych w kategorii hałasu. Kiepsko wyglądają wyniki Deepcoola i Enermaxa, biorąc pod uwagę skalę obrotów wentylatorów i emitowany przez nie hałas.
Kultura pracy pompek. Kolejny ważny aspekt działania układów chłodzeń cieczą. I co widać po tym wykresie, że czołówka znowu jest bardzo blisko siebie. Te różnice są na tyle niewielkie, że ciężko jest mi zaprezentować trzy najlepsze chłodzenia. Kwestia dziesiątych części decybela, która oczywiście no, w jakiś sposób jest do wyłapania w trakcie żywych testów, ale uwierzcie, że trzeba się nad tym niemało wysilić. Prawdę mówiąc, wszystkie pompy, które generują hałas niższy od trzydziestu trzech decybeli, należy uznawać za ciche. I tego się trzymajmy. Niemiłe przypadki, <laughs> niemiłe produkty pompy to Enermax LIQTECH ze zdecydowanie słyszalną pompą i Thermaltake'i, które także nie należały do specjalnie cichych. Ostatnie miejsce zajmuje co prawda Alphacool Eisbaer Extreme, ale mowa jest o tym najwyższym stopniu pracy pompy no D pięć, powiedzmy, że D pięć. W związku z tym to ustawienie będzie bardzo rzadko spotykane przez Was. Tak naprawdę w zupełności wystarczy praca pompy na najniższym obrocie do schłodzenia pojedynczego komponentu komputera. To tyle, jeśli chodzi o pracę pompek. Testy, testy i po testach czas na podsumowanie. Na pewno zauważyliście, że różnice między chłodzeniami są naprawdę niewielkie. Mieszczą się one zazwyczaj w granicach trzech do czterech stopni Celsjusza. Mowa jest oczywiście o najlepszym i najsłabszym chłodzeniu. Więc mówimy tutaj o porównywalnej pracy AiO od modeli S P C po Deepcoola i N Z X T. Ale czas na wybór tych najlepszych. A więc biorąc pod uwagę czysty aspekt wydajnościowo-cenowy, tutaj bez wątpienia pierwsze skrzypce odgrywa SilentiumPC Evo R G B. Chłodzenie, które jest wyposażone w adresowalne L E D y, które oczywiście jest tutaj mieszanką aluminium i tworzywa sztucznego, co nie zmienia faktu, że pod kątem wydajności spisało się znakomicie, a i też wentylatory i sama pompa emitowały naprawdę niski hałas. Co tu dużo więcej mówić? Po prostu S P C w tej kategorii wygrywa. Jeśli natomiast chcecie uzyskać nieco lepiej wyglądające chłodzenie z dłuższą gwarancją, o lepszej jakości wykonania, no to w tym wypadku jestem w stanie Wam polecić dwa produkty. Mowa jest oczywiście o Corsarzu H sto piętnaście i Pro, który także tutaj rywalizował ramię w ramię z S P C. I uwaga, N Z X T Kraken X sześćdziesiąt dwa to świetnie wyglądające chłodzenie, tak naprawdę pozbawione tych wszędobylskich L E D ów, bo te L E D y znajdują się w takim bardzo przystępnym miejscu na górze pompy. Bardzo dobra jakość wykonania, sześcioletnia gwarancja. N Z X T Kraken ma nieco głośniejsze wentyle od Corsarza. Tak naprawdę kwestia tutaj się rozbija już o to, jaki design chłodzenia Wam pasuje, czy chcecie uzyskać w pełni adresowalne L E D y, czy po prostu zwykłe R G B, czy te L E D y mają być na wentylatorach, czy wręcz przeciwnie. Mówię, kwestia odpowiedniego wyboru. Corsair ma pięcioletnią gwarancję, N Z X T sześcioletnią. To może działać także na korzyść, em, produktu amerykańskiej firmy, bo z tego co wiem, N Z X T jest chyba amerykańską firmą.
No dobrze. Dla fanów, którzy nie lubią L E D ów, jest propozycja Alphacoola. Eisbaery są pozbawione L E D ów, natomiast cały czas bardzo dobrze wyglądają w kategorii emitowanego hałasu, a także w tym aspekcie wydajnościowym. Co prawda nie jest to może taka bliska czołówka, one tracą jednak te może czasem dwa stopnie do Corsarza, S P C czy też N Z X T, natomiast tutaj w tym aspekcie kultury pracy spisują się znakomicie. Poza tym świetna jakość wykonania, dobre pompy, szybko złączki, to także działa na korzyść tych produktów. Dla fanów L E D ów, no mam tutaj w sumie taki dwojaki wybór. Na początku chciałem zaproponować Thermaltake Floe, bo jeśli chodzi w ogóle o działanie L E D ów, to jest absolutne mistrzostwo. Dla osób, które lubią się bawić, które lubią dyskotekę w obudowie, to moim zdaniem pierwszorzędny wybór. Natomiast na jego niekorzyść działa pompa. Ta pompa jest rzeczywiście głośna i ona może być, no, słyszalna z poziomu tutaj biurka. Mm, Raijintek Orcus z pompą w miarę dobrze pracującą na tych ustawieniach początkowych, minimalnych. I myślę, że DeepCool Castle, który ma ciekawie rozwiązaną pompę. Te chłodzenia jestem w stanie zaproponować. Aczkolwiek tutaj z tym Raijintekiem to też bym się zastanawiał, bo jeśli chodzi o sam wygląd chłodzenia z tą pompą umieszczoną w połowie drogi między blokopompką a radiatorem, no nie do końca mi się to jakoś zgrywa. Więc ten wybór z L E D ami może być nieco utrudniony. Zawsze pozostaje też najtańsze chłodzenie, czyli S P C Evo, które ma adresowalne L E D y zarówno na pompie, jak i na wentylatorach. Więc z tymi L E D ami, powiedzmy to sobie, patrzę to przez taki pryzmat może tych funkcji, że Raijintekiem możemy sterować z poziomu pilota, z kolei na przykład Thermaltake'em z poziomu smartfona. To są takie, myślę, że dwie fajne opcje. Moi kochani, chciałem pokazać Wam pracę tych AiO w porównaniu ze zwykłym towerem, z chłodzeniem wieżowym. Niestety dosłownie na pięć minut przed początkiem testów padł mi dysk. No i tak też się stało, że już spiesząc się z tym materiałem, chcąc go opublikować, musiałem zrezygnować z testów chłodzeń powietrzem, choć wcześniej je obiecywałem. Za to Was bardzo przepraszam. I na tym kończę ten materiał. Słuchajcie, jeżeli Wam się on spodobał, jeżeli przypadł Wam do gustu, to proszę o danie łapki w górę, bo to pomoże dotrzeć tym materiałem do jeszcze większej liczby odbiorców. Test prowadziliśmy przez bardzo, bardzo długi czas i tych wyników jestem w stu procentach pewien. Dziękuję Wam bardzo i oczywiście dajcie znać, co o tym sądzicie w komentarzu pod filmem. Pa, pa, mówi Lipton.